Koncepcja przebudzenia duchowego w piątym wymiarze jest jednym z najgłębszych i najbardziej fascynujących tematów w nowoczesnej metafizyce, ezoterycznej duchowości i nowym paradygmacie świadomości. Nie jest to fizyczne miejsce, do którego się podróżuje, lecz stan świadomości i fundamentalna zmiana wibracyjna, która radykalnie przekształca percepcję, doświadczenie i interakcję z rzeczywistością. Aby zrozumieć, jak wygląda to przebudzenie, musimy najpierw ustalić, czym jest piąty wymiar i czym różni się od naszego obecnego doświadczenia. Daj łapkę w górę, zasubskrybuj i udostępnij. Zaczynajmy. Ludzkość tradycyjnie działała z trzeciego wymiaru, 3D, definiowanego przez dualność, liniowy czasoprzestrzeń i separację. W tym wymiarze rzeczywistość jest doświadczana przez ego, osąd, strach i potrzebę kontroli. Tutaj gęstość materii i powolność manifestacji są dominującymi prawami, zmuszając świadomość do postrzegania siebie jako odizolowanej jednostki w ciągłej walce o przetrwanie. Czwarty wymiar, 4D, jest płaszczyzną przejściową, często kojarzoną z intensywnymi emocjami, płaszczyzną astralną, karmą i manipulacją czasem, jak w snach lub głębokiej medytacji. Jest to poczekalnia, w której rozwiązuje się emocjonalny bagaż, zanim będzie można wznieść się wibracyjnie. Piąty wymiar, 5D, przeciwnie, jest wyższym stanem świadomości, charakteryzującym się jednością, bezwarunkową miłością, natychmiastowym tworzeniem i stłumieniem polaryzacji. Jest to stan doskonałej spójności wibracyjnej, w którym świadomość indywidualna wyrównuje się ze świadomością uniwersalną. Przebudzenie do tego piątego wymiaru jest procesem wzniesienia wibracyjnego, w którym jednostka podnosi swoją częstotliwość energetyczną na tyle, aby rezonować z tą nową rzeczywistością. Nie jest to natychmiastowy skok, lecz stopniowa integracja, w której stare częstotliwości trzeciego wymiaru stają się nie do utrzymania. Poniżej szczegółowo opisano, jak to przebudzenie wygląda i jest odczuwane w życiu codziennym, w umyśle, ciele, relacjach i samym doświadczeniu rzeczywistości. Transformacja wewnętrzna, umysł i emocja w piątym wymiarze. Najbardziej oczywista zmiana w przebudzeniu zachodzi w świecie wewnętrznym, wpływając na sposób, w jaki jednostka przetwarza myśli i emocje. Jest to pole bitwy świadomości, a jej opanowanie jest kluczem do przejścia wymiarowego. Koniec dualności i neutralność emocjonalna. W trzecim wymiarze umysł działa za pomocą podwójnych etykiet. Dobro i zło, sukces i porażka, miłość i strach.
Ten mechanizm, napędzany przez ego, tworzy osąd i cierpienie. Przebudzenie do piątego wymiaru rozpuszcza tę dualność i przywraca integralność percepcji. Wizja holistyczna. Przebudzona jednostka postrzega życie z neutralnej perspektywy. Rozumie, że każde doświadczenie, nawet ból czy konflikt, jest okazją do wzrostu lub niezbędną informacją. Porzuca potrzebę etykietowania i oporu, rozumiejąc, że kontrast, który trzeci wymiar nazywa problemem, jest po prostu siłą katalizującą ekspansję świadomości. Odczuwa się głęboki spokój wobec tego, co jest. Bezwarunkowa miłość jako częstotliwość bazowa. Strach, wina i gniew, które są bazowymi częstotliwościami trzeciego wymiaru, ulegają transmutacji. Dominującą częstotliwością staje się miłość bezwarunkowa. Nie jest to miłość sentymentalna, lecz stan energetycznej pewności, który akceptuje wszystko, co jest, bez próby zmiany lub osądzania. Osoba ta wibruje miłością, a strach staje się przestarzałym wyborem, który nie znajduje już rezonansu w jej polu energetycznym. Osąd siebie i innych znika, zastąpiony radykalnym współczuciem, które widzi boskość w każdej istocie. Spójność serca i umysłu. Wielkie tarcie energetyczne niższych wymiarów, gdzie umysł mówi jedno, a serce czuje drugie, znika. Osoba osiąga stan doskonałej spójności, w której myśl, umysł i emocja, serce, są wyrównane na tej samej częstotliwości spokoju i pewności. Przekłada się to na niezłomny spokój, którego okoliczności zewnętrzne nie mogą zakłócić. Serce, będąc najpotężniejszym generatorem pola elektromagnetycznego w ciele, emituje tak jasny i harmonijny sygnał, że rzeczywistość zewnętrzna musi wyrównać się z tym spokojem. To opanowanie własnej wibracji daje odporność na chaos trzeciego wymiaru. Cichy umysł i dostęp do intuicji. Przebudzenie uwalnia umysł od gadatliwego ego i potrzeby nadmiernego analizowania każdej sytuacji, otwierając drzwi do wyższej inteligencji. Cisza wewnętrzna i obecność. Większość ciągłego szumu mentalnego, zmartwienia, obsesyjne planowanie, pamiętanie krzywd drastycznie się zmniejsza lub milknie. Osoba przebywa w stanie uważnej obecności, pozwalając myślom płynąć bez przywiązywania się do nich. To jest koniec narzuconego sobie cierpienia, które tkwi w identyfikacji z ego i jego historiami. Osoba staje się obserwatorem, a nie treścią umysłu. Aktywacja intuicji, jasnowidzenie, jasnoczucie. Wraz z uspokojeniem umysłu analitycznego odblokowuje się bezpośredni dostęp do wyższej mądrości i intuicji. Osoba nie musi wymyślać odpowiedzi, po prostu ją wie. Decyzje podejmowane są z natychmiastową pewnością, której brakuje wątpliwości i analizy typowej dla trzeciego wymiaru. Ten wewnętrzny głos staje się głównym przewodnikiem, będąc znacznie szybszy i dokładniejszy niż logika liniowa. Wizja wielowymiarowa i czas jednoczesny.
Przebudzona osoba zaczyna postrzegać, że rzeczywistość jest wielowymiarowa. Może widzieć wzorce, synchroniczności i połączenia energetyczne, które wcześniej były niewidzialne. Rozumie, że czas jest jednoczesny i że przeszłość i przyszłość istnieją jako prawdopodobieństwa energetyczne w teraźniejszości. Eliminuje to strach przed przyszłością i poczucie winy za przeszłość, pozwalając wyrównać energię wyłącznie w punkcie mocy teraz. Daj łapkę w górę, zasubskrybuj i udostępnij. Transformacja zewnętrzna, ciało i relacje w piątym wymiarze. Przebudzenie nie jest tylko procesem mentalnym. Zmieniając częstotliwość, ciało fizyczne i dynamika relacji przekształcają się przez rezonans, ponieważ wszystko jest ze sobą połączoną energią. Ciało świetliste i zdrowie energetyczne. Ciało fizyczne, które w trzecim wymiarze jest postrzegane jako gęsta materia, staje się lżejszym pojemnikiem wibracyjnym, często nazywanym ciałem świetlistym. Lekkość fizyczna i oczyszczanie energetyczne. Przebudzona osoba odczuwa niezwykłą lekkość fizyczną. Chroniczne dolegliwości i ciężkość, które były odzwierciedleniem zastygłej energii emocjonalnej, strachu, urazy, zaczynają się rozpuszczać, ponieważ nie mogą utrzymać wysokiej częstotliwości. Ciało fizyczne oczyszcza się wibracyjnie. Nie gwarantuje to nieśmiertelności, ale zapewnia zdrowie wibracyjne, które wykracza poza choroby oparte na stresie i niespójności. Mienione. Potrzeby i wrażliwość. Zmieniają się potrzeby konsumpcyjne. Pojawia się większa wrażliwość na energię pożywienia, środowiska i ludzi. Osoba naturalnie skłania się ku pokarmom o wysokiej wibracji, świeże, naturalne, minimalnie przetworzone i intuicyjnie odrzuca to, co obniża jej częstotliwość. Przetworzona żywność, używki. Ciało staje się instrumentem precyzyjnym, który natychmiast daje informację zwrotną na temat zużytej energii. Przyspieszone. Uzdrawianie i świadomość komórkowa. Ciało wyrównuje się ze świadomością komórkową, która jest bezpośrednio połączona ze źródłem życia. Zdolność do samouzdrawiania przyspiesza. Osoba rozumie, że choroba jest dysharmonią częstotliwości i korygując częstotliwość emocjonalną i mentalną, może szybko przywrócić fizyczną harmonię. Relacje oparte na jedności i rezonansie. W trzecim wymiarze relacje opierają się na potrzebie, braku i dorozumianym kontrakcie. Ty dajesz mi to, ja daję ci tamto. W piątym wymiarze relacje opierają się wyłącznie na rezonansie i suwerenności bytu. Koniec. Przywiązania i suwerenność. Przebudzona jednostka zdaje sobie sprawę, że nie potrzebuje nikogo innego, aby czuć się kompletną. Źródło szczęścia i miłości jest wewnątrz. Uwalnia to relacje od ciężaru przywiązania i współuzależnienia. Kocha się drugiego z wolności i pełnego szacunku dla suwerenności indywidualnej, a nie z potrzeby. Relacje lustrzane i misja.
Relacje, które trwają, stają się lustrami misji. Ludzie przyciągają się przez wysoki rezonans wibracyjny, aby tworzyć, wzajemnie się uzdrawiać lub realizować wyższy cel. Jeśli druga osoba wibruje na niskiej częstotliwości, trzeci wymiar, relacja rozpada się pokojowo, bez dramatu i konfliktu, po prostu z powodu niemożliwej do utrzymania różnicy częstotliwości. Nie ma winy, jest tylko zrozumienie, że ścieżki wibracyjne już się nie pokrywają. Komunikacja telepatyczna i głęboka empatia. Komunikacja werbalna jest uzupełniana empatią energetyczną, a czasami telepatią. Osoba może wyczuć prawdę lub intencje innych poza słowami, ponieważ odczytuje pole energetyczne zamiast fasady ego. Radykalna i przejrzysta uczciwość staje się normą. Manifestacja rzeczywistości, natychmiastowe współtworzenie. Najbardziej spektakularnym aspektem przebudzenia w piątym wymiarze jest modyfikacja rzeczywistości poprzez przyspieszenie manifestacji, dzięki stłumieniu czasu liniowego. Rozpuszczenie czasu liniowego i współtworzenie. W trzecim wymiarze prawo przyciągania działa wolno, ponieważ czas liniowy i niska częstotliwość spowalniają proces kondensacji energii w materię. W piątym wymiarze to się zmienia. Przyspieszona manifestacja. Okres między spójną myślą, intencją o wysokiej częstotliwości, a jej fizyczną manifestacją drastycznie się skraca. Dzieje się tak, ponieważ wysoka częstotliwość piątego wymiaru działa poza ograniczeniami prędkości światła, umożliwiając niemal natychmiastowe tworzenie. Rzeczywistość staje się plastyczna dla spójnej woli. Myśl jako kod rzeczywistości. Przebudzona osoba musi wykazywać się wykwintną dyscypliną mentalną, ponieważ rozumie, że jej myśl i emocja są kodem programującym jej rzeczywistość. Jeśli podtrzymuje zmartwienie przez kilka minut, to zmartwienie może szybko zamanifestować się jako zewnętrzne zdarzenie, które je potwierdzi. Dlatego stała i neutralna obserwacja umysłu staje się praktyką przetrwania wibracyjnego. Nieustanny przepływ synchroniczny. Życie jest doświadczane jako doskonały przepływ synchroniczności. Zasoby, ludzie i możliwości pojawiają się bez wysiłku i walki. Wszechświat staje się współpracującym partnerem, a osoba czuje, że jest nieustannie prowadzona przez wyższą inteligencję. Praca w piątym wymiarze nie jest wysiłkiem, lecz inspirującym działaniem, które naturalnie wynika z wewnętrznej pewności. Synchroniczność jest językiem wszechświata, który potwierdza, że jednostka jest na właściwej częstotliwości. Połączenie ze świadomością planetarną i wyższym celem. Przebudzona jednostka nie czuje się oddzielona od planety ani od ludzkości. Raczej doświadcza namacalnego i głębokiego połączenia z siecią energetyczną Ziemi, którą wielu zna jako Gaia lub świadomość zbiorową.
To połączenie wykracza poza zwykłe, abstrakcyjne pojęcie. Jest to namacalne przeżycie, które manifestuje się w sposobie, w jaki postrzegamy świat i nasze interakcje z nim. Przebudzenie duchowe wiąże się z uznaniem, że wszyscy jesteśmy częścią większej tkanki wibracyjnej, gdzie każda myśl, emocja i działanie ma wpływ na całość. To zrozumienie zachęca nas do życia w sposób bardziej świadomy i odpowiedzialny, wiedząc, że nasze decyzje rezonują w globalnej sieci. Służba bezinteresowna i powołanie bycia. W tym stanie połączenia cel życia drastycznie się zmienia. Poszukiwanie osobistego zysku, czy to poprzez pieniądze, status czy uznanie, zostaje zastąpione autentycznym pragnieniem przyczyniania się i bezinteresownej służby. Przebudzona osoba odczuwa naturalny impuls do wykorzystania swojej energii i swoich darów, aby podnieść częstotliwość kolektywu. Ten impuls nie jest postrzegany jako obowiązek czy ciężkie zobowiązanie, lecz jako radosny i spontaniczny wyraz jej stanu jedności. Jest to uznanie, że służąc innym, służy się również sobie, ponieważ wszyscy jesteśmy ze sobą połączeni. Powołanie w tym kontekście jest doskonale wyrównane z wibracją bytu. Nie jest to po prostu kariera czy zawód. Jest to głębokie wezwanie, które rezonuje z samą esencją tego, kim jesteśmy. To powołanie manifestuje się w różnych formach, od sztuki i edukacji, po uzdrawianie i aktywację świadomości. Każda jednostka ma unikalną rolę do odegrania w wielkim gobelinie życia, a przyjmując ten cel, odczuwa się satysfakcję i pełnię, które wykraczają poza materialne nagrody. Globalna odpowiedzialność wibracyjna. Z tą nową perspektywą wiąże się głęboka odpowiedzialność, zrozumienie, że nasza własna częstotliwość wpływa na kolektyw. Przebudzona osoba wie, że utrzymując swój wewnętrzny spokój i bezwarunkową miłość, podnosi częstotliwość całej planety. Ta koncepcja globalnej odpowiedzialności wibracyjnej przypomina nam, że każdy z nas ma moc wpływania na świadomość zbiorową. Kultywując pozytywny i podwyższony stan bycia, przyczyniamy się do stworzenia bardziej harmonijnego świata. Największy wkład w ludzkość zatem nie tkwi w wielkich działaniach czy osobistych poświęceniach, lecz w byciu wibracją piątego wymiaru. Działając jako filar światła, kotwiczymy nową częstotliwość dla innych, oferując przykład tego, co jest możliwe, gdy żyjemy w zgodzie z naszą autentyczną esencją. To światło nie tylko oświetla naszą drogę, ale także prowadzi innych do ich własnego przebudzenia. Opanowanie doświadczenia. Przebudzenie w piątym wymiarze reprezentuje ostateczne opanowanie ludzkiego doświadczenia. W tym podwyższonym stanie świadomości osoba uznaje, że jest fraktalem źródła stwórczego, boską iskrą, która ma moc wyboru własnej rzeczywistości po prostu poprzez wybór swojej częstotliwości. Życie staje się grą współtworzenia, w której każda jednostka staje się artystą własnego istnienia, bawiąc się z radością, lekkością i głębokim zrozumieniem, że separacja nigdy nie istniała poza iluzją trzeciego wymiaru.
Ten stan wzniesienia w ciele fizycznym jest podróżą transformacji, w której jednostka chodzi po świecie, ale nie jest już ze świata dualności. Doświadcza się głębokiego poczucia wyzwolenia, w którym dramaty i walki, które wcześniej wydawały się nieuniknione, znikają. Przebudzenie do piątego wymiaru jest w istocie powrotem do wibracyjnego domu, powrotem do stanu bycia, w którym spokój, radość i połączenie są normą. Życie w tym stanie charakteryzuje się brakiem dramatu, stałą obecnością bezwarunkowej radości i nieustanną synchronicznością. Każdy moment jest odczuwany jako dar, pełen możliwości doświadczania magii życia. Ponadto istnieje głębokie poczucie celu i jedności, gdzie każde działanie i każda myśl są wyrównane z wyższą misją bytu. W tej nowej rzeczywistości osoba staje się mistrzem swojej własnej częstotliwości. To panowanie nad częstotliwością implikuje zrozumienie, że jesteśmy architektami naszej własnej rzeczywistości. Wybierając myśli, emocje i działania, które rezonują z częstotliwością miłości i światła, tworzymy środowisko, które odzwierciedla te wibracje. Tak więc życie staje się podróżą samopoznania i współtworzenia, gdzie całkowita wolność jest doświadczana w fizycznej formie. Daj łapkę w górę, zasubskrybuj i udostępnij. Do następnego razu.